No, czy jest pan zadowolony z tego dworca?
No raczej nie. To jest, widzi pani sama, jak to jest. Jest chlubnie. Niemiła obsługa.
Tablica jest, nie ma, niemiła obsługa, tak?
Nie, tablicy nie ma porządnej takiej jakiejś, jaka powinna być. W ogóle takie informacje to no, no teraz tu pani nawet jest, to będzie wychodziła z tej kasy, to pani się jej zapyta. Ona chciała fakturę, to odsyłają aż tam do dyrekcji. Zamiast sobie wystawić tutaj na miejscu fakturę.
Mm, zapachniało.
No, takie no tutaj jest, to jest istne liniarstwo, jak się to mówi na dworcu.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
No nie jest za ładnie.
Nie jest za ładne, ale nie brakuje też informacji?
Ale
Skąd panowie, skąd panie wiedzą, o której godzinie mają autobus?
z tabliczek.
Z tamtych tabliczek, a tam w środku brakuje jakichkolwiek informacji. Gdyby panie czekały na kogoś, kto akurat przyjeżdża.
A to na pewno nie wiem, bo przez internet sprawdzam autobus i przychodzę tutaj po prostu na określoną godzinę.
Ja tylko odprowadzam koleżankę.
Jak pada, czekają panie w środku?
Nie. <laughs> Na pewno nie, bo nieładnie pachnie.
Bardzo dziękuję.
Ja tylko zawsze tutaj jestem, na tej części na dworze.
Czyli pan dokładnie wie, kiedy odjeżdża autobus i po prostu przychodzi pan tutaj, tak?
Tak, tak. Tylko w taki, w taki sposób korzystam z tego dworca.
A jeździ pan również w innych miastach, z tego co pan mówił, tak?
Tak, tak.
I tam wygląda podobnie również, tylko na zewnątrz, do środka pan nie wchodzi, jak to wygląda?
To znaczy nie, u siebie, u siebie no, w Jastrzębiu jest pięknie, bo można wejść, bo jest nowy dworzec, więc nie ma problemu.
W Jastrzębiu jest pięknie.
A tutaj to powiem, to tylko tak przychodzę i, i na odjazd czekam.
No niech pani powie, że, że nie idzie się do, dojechać z Rybnika do Gliwic. Trzeba bilety kupować, na fakturę trzeba czekać. To jest straszne tutaj. Leja, jak i w Rybniku, tak i tutaj.
A w Rybniku, bo czytałam właśnie przed chwileczką informację, że bilety nie obowiązują te z Rybnika.
No. Tak.
P K S ma tam otworzyć swoje stoisko, ale jak rozumiem, jeszcze nie ma.
Ale jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma tego stoiska i po prostu, no zgroza świata. Te bilety miesięczne to są zgroza świata.
To jak pani sobie radzi? Jak pani chce dojechać z Rybnika, to skąd pani ma bilet do Gliwic?
To mówię pani, że tutaj kupuję bilet ranny na piątą czterdzieści. W sobotę, niedzielę nie jedzie, a też mam pracę w sobotę i niedzielę. To już y, muszę bi- bilet kupić ranny rybnicki, bo ja mam na popołudniówki dopiero rybnicki od Piątej dwadzieścia wyjeżdżam z Gliwic, żeby się dostać do Rybnika, bo do czwartej dwadzieścia tylko gliwickie jeżdżą. I to taka, takie coś jest, że nie idzie ani się wydostać, ani dostać, żeby na jednym bilecie miesięcznym. Ten, to jest okropność. Niech sobie pani spojrzy, to jest normalnie zgroziczne, co tutaj jest w tych Gliwicach. Wszędzie ładnie, elegancko, ale w Gliwicach jest najgorszy chyba y, ten, bo u nas w Rybniku przynajmniej jest P K S lepszy. A tutaj jest strasznie.
Dziękuję.